Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, dwunastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, środa. Mróz maleje, ceny rosną. Silne mrozy nie tylko przysporzyły wiele kłopotu w dziedzinie nawigacji i komunikacji lądowej, ale przyniosły kłopot światu pracy wskutek szalejącej tu drożyzny artykułów pierwszej potrzeby. Ceny z dnia na dzień rosną, zaś widoki na ich obniżkę są nikłe. Nie jeden z tutejszych mieszkańców sądził, że zorganizowanie placówek handlowych, takich jak Społem i Państwowa Centrala Handlowa, skutecznie wpłynie na kształtowanie się cen. Niestety nabywane przez miejscowych kupców towary w tych placówkach sprzedawane są ze stuprocentowym zyskiem. Czas temu stanowi rzeczy położyć kres. Dębno. Dlaczego nie ma chleba na kartki? Wszyscy otrzymujący kartki żywnościowe w Dębnie zaniepokojeni są faktem, że zostało obecnie wstrzymane tu wydawanie chleba kartkowego na miesiąc marzec. Dla urzędników i robotników posiadających liczną rodzinę nabywanie chleba po cenie wolnorynkowej dwadzieścia jeden złotych za kilogram choćby przez krótki czas jest poważnym obciążeniem skromnego budżetu domowego, a na dłuższą metę jest nie do pomyślenia. Świnoujście. Czystość w sklepach niżej krytyki. Brak tu w wielu sklepach najnieodzowniejszych przedmiotów sanitarnych, jak miednicy do mycia rąk, ręczników, spluwaczek, siatek ochronnych do ciast, gablotek oszklonych na artykuły spożywcze i temu podobnych. Daje się również spotkać towary wydzielające specyficzną woń, ulokowane obok artykułów spożywczych. Obecnie niska temperatura chwilowo powstrzymuje rozwój chorób zakaźnych, lecz gdy nadejdzie wiosna... Koszalin, pękają rury, woda zalewa ulice. Wciąż pękające rury w ruinach miasta Koszalina narażają zarząd miasta na wielkie straty materialne. Przed kilku dniami pękły rury przy ulicy Bolesława Chrobrego, zalewając piwnicę banku oraz część ulicy pierwszego Maja. W dniu dwudziestego dziewiątego lutego znowu pękły rury przy ulicy Zwycięstwa, przy czym wylew był tak gwałtowny, że na głównej ulicy utworzyło się jezioro. Magistrat zmobilizował większe drużyny robotników i przy pomocy pomp wodę usunięto. Ponieważ spodziewane są dalsze pękania rur wskutek zmiany warunków klimatycznych, zostało utworzone ostre pogotowie brygady robotniczej, która dokonuje napraw i usuwa skutki tych uszkodzeń.
Jajecznica do Anglii. Niebawem rozpocznie się eksport do Anglii jajek. Przewiduje się wywóz drogą morską stu milionów sztuk jaj, ale tylko część jaj pójdzie w skorupkach, reszta będzie przerobiona na jajecznicę i wywieziona w puszkach jako konserwa. Obecnie montuje się w Gdyni odpowiednią przetwórnię. Jajecznicę taką mieliśmy okazję próbować z dostaw amerykańskich w paczkach żywnościowych. Rejestrować w terminie urodzenia, śluby i zgony. Dekret o jednolitym dla całego państwa prawie o aktach stanu cywilnego nakłada na obywateli obowiązek rejestracji urodzin, małżeństw i zgonów w urzędach stanu cywilnego utworzonych przy każdym zarządzie miejskim i gminnym. Urodzenie dziecka należy zgłosić w ciągu dwóch tygodni, zaś zgon w ciągu dwudziestu czterech godzin. Mimo że od chwili wydania dekretu upłynęło już piętnaście miesięcy, jednak w dalszym ciągu niektórzy mieszkańcy województwa wskutek nieświadomości zaniedbują swoje obowiązki i narażają siebie na dotkliwe sankcje karne. Urząd Wojewódzki wzywa obywateli do bezzwłocznego zarejestrowania we właściwym Urzędzie Stanu Cywilnego zdarzeń, które powstały po dniu pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Ogłoszenia drobne. Energiczny, żonaty, lat czterdzieści pięć, obejmie stanowisko leśnika. Zgłoszenia Dąbrowski Stanisław, Koszalin, Niepodległości czterdzieści dziewięć.